Cześć, z tej strony Doombek, witam was w kolejnym naszym e, wideo, gdzie decydujemy, czy warto kupić jakąś grę, czy nie warto jej w ogóle kupować, nie warto na nią patrzeć.
Tak, a u jego boku Boromi też was wita.
Dokładnie, jest ze mną Boromi, będziemy grali w The Sims trzy Zwierzaki, co już widzicie.
Nareszcie.
E, no, nareszcie trafiła do nas ta gra.
Tak.
<laughs> Gra wymagała w ogóle instalacji na początku, trzeba było przejść cały ten żmudny proces, ale odpalamy. Nie graliśmy w ogóle w to wcześniej, za bardzo też nie mamy pojęcia, o co chodzi w Simsach na konsoli.
W życiu w Simsy nie grałem, ale...
Okej, gra nakręca gadżety, zaciekłe renderowanie. Okej, dobra, mamy. Lekcje, zaczyn... Boże, jaki słodki kot, biedny. E, zaczynamy od graj, nie?
Ale jaki...
Standardowo.
Jakie zwolnione tempo w ogóle.
Nazwa zapisu.
Artystyczne. Mm.
Jaki damy tytuł swojej gry?
Gaminator, nie?
Gaminator, no dobra. E, grałeś, Jacku, wcześniej w ogóle w jakiekolwiek e, Simsy?
Nie, mój kontakt z tą serią ograniczył się do zbudowania basenu, wpuszczenia tam Simsów i sprzedania barierki. Znaczy tych schodków.
Nie mam pojęcia, czemu komunikat zapis udany miał znaczek, jakby coś było nie tak. Okej, znowu wczytywanie.
Mm.
Po tak długiej instalacji gra powinna w ogóle nie mieć loadingów, no ale nie, nie narzekajmy już tak bardzo.
No to konwersja z peceta, nie?
Nie, w wersji pecetowej, poza tym wszystkim, co jest tutaj, są konie.
To co my robimy grając w wersję konsolową?
Tworzymy Sima, dobra. Tworzymy sobie Sima na początek. E, co bierzemy? Chłopaka czy dziewczynkę będziemy robili?
No, ja chłopca.
Chłopca? No dobra.
Chłopca.
Znów wczytywanie.
<laughs> Okej.
Twórz Sima. Nie chcę lekcji. Zaczynamy imię. Jak go nazywamy? Hmm.
Mm. Wygląda jak Borut. To nazwij go.
Nie, nazwiemy go O J Simpson. Kto zna historię i tak dalej, ten będzie wiedział, kim jest O J Simpson. Aczkolwiek zrobimy go białego. Płeć mężczyzna, nie?
No już zdecydowaliśmy, nie?
Wiek. Dziadka robimy, czy, czy, czy młodego?
Nie, w sile wieku raczej nie bardzo.
Czyli młody dorosły.
Mm.
Dobra, przyjmij.
Mm.
A nie ogarniam czegoś. Mieliśmy tworzyć postać, a mam... Okej. Pies czy kot? Szybka decyzja.
Pies.
Ja też jestem za psem, także mamy dwa do zera, czyli wy, wygrywa pies.
Cool.
Tworzymy nowego psa tym oto sposobem. Możemy dać mu na imię. Imię damy mu na przykład... Jak...
Ten Mikołaj, ten z Simpsonów jak się nazywał?
Mikołaj. Nie.
Mikołaj, święty Mikołaj. Jakoś tak, nie?
Santa's Little Helper.
No.
Damy mu na imię Bobek. Albo Boromi. Zobacz, konsola podpowiada, żebym wpisał Boromi.
Dziękuję. Konsolo.
Zna imiona dla psów. Bobek Simpson. Płeć żeńska czy męska?
Fuck off.
Męska, nie?
Mm.
Bardzo się... Czekaj, jest jakaś...
Wiesz co, chyba, <laughs> chyba ma bardziej wklęsłe.
<laughs> Wiesz co, myślę, że męska płeć ma dodatkowe funkcje kustomizacji. <laughs>
Nie, one niczym się nie różnią od siebie.
No, ale wiesz, masz świadomość, że tak powiem.
Wiek, szczenie.
No i jakiś prosiaczka raczej, raczej prosiaczka przypomina niż...
O, patrz jaki słodki. Znaczy, wiesz co, wydaje mi się, że po prostu męska... W, mę... w przypadku jak weźmiesz męską, to być może pies może twoją nogę atakować. I to wszystko. To już cała nasza konfiguracja?
Nie no, nie może być. No.
Wiesz co, chyba tak.
Co?
Tak, cechy możemy wybrać naszej postaci. Jaka ma nasza postać? Ambitna?
Tak, dokładnie.
Tak, my jesteśmy bardzo ambitni, więc nasza postać będzie ambitna.
Jak najbardziej. Niech będzie artystą.
Artystą. Dobra, to bierzemy artystę. Ambitny artysta, który boi się wody.
Nie. Bra...
Musi się bać wody.
No tak, co to za artysta?
Boi się wody i
Bez... Jest infantylny.
jest infantylnym leniuchem. Albo kleptomanem. O!
Ale mu schrzaniliśmy życie już.
Ma już zrąbane życie genetycznie. Pragnienie życiowe, otoczony rodziną, gwiazda rocka. Zostać mistrzem złodziei, nie? Dobra, to jest nasz bohater.
W ogóle co to za cele, kur...
Nie wiem, ale nasz pies też może mieć cechę. Agresywny, dumny, gaduła, geniusz, lubi zabawę, nie niszczy.
E, nie, niech, niech niszczy, niech niszczy.
Nie ma on... Nie...
Niszczycielski pies.
Niszczycielski. Dobrze, nasz pies oh. będzie niszczycielski. Bobek Simpson będzie niszczycielem. Jedziemy.
Niszczyciel świata.
Wpisz nazwę rodziny, rodzina jest ok. Eee, nie chcemy kopii. Nasza rodzina może być tylko jedna. Nie ma kopii, nie przyjmujemy takiej opcji. No i dobra. Oczywiście znów loading, tak, to już...
Zastanawiam się, w opisie damy zakładam rodzinę? Czy coś takiego? W opisie wideo.
Musimy kupić jeszcze domek teraz. Mamy siedemnaście tysięcy simoleonów. O, tu jest jakiś domek. Ile kosztuje? Z wyposażeniem. Ty, no styknie nam jeszcze potem na waciki. Bierzemy.
Swoją drogą to już się nie zastanawiam, czemu ta seria jest u nas tak popularna, jak tu masz na starcie siedemnaście tysięcy, dom kupujesz piętnaście. Super bajka, no.
Jak założysz swoją firmę, to możesz dostać czternaście tysięcy z urzędu pracy.
Taki poziom życia tylko w Simsach.
Tak, dokładnie. No znowu lo- to kostucha się bawi chyba tym kotkiem.
No co? Won od kotka.
Patrz, można zagrać jako słynny duet stróża prawa i jego zaufanego psa w zestawie wyzwań gliniarzy z K dziewięć. Gdy stworzysz odważnego Sima, Sima, przepraszam.
Sima.
Zawsze mi się myli. Okej, jesteśmy. Witaj w grze Zwierzaki. Um, nie chcę samouczka, gdyż jestem hardcorem. Poziom wolnej woli niech ma. Dobra. Jest. Włącz lekcję samouczek. Tada. Jedziemy bez samouczka, jedziemy po hardkorze. E, dobrze. Tak właśnie wyglądają Sims trzy zwierzaki. I tu jest nasz pies.
Mm.
Możemy coś mu... Dobra, klikniemy na psa. Psem możemy w ogóle sterować, tak? Bo tak, w momencie, kiedy przełączymy się trójkątem, przełączamy się na psa, wtedy możemy na przykład ka- każemy mu podejść tutaj i teraz leci normalnie czas. No, piesek podchodzi. O, tu się przybliża, prawym analogiem się przybliża i obraca.
Już mi tak. Jest.
O, pies ma... Nie mam zielonego pojęcia.
Eee, <laughs> wąsy i okulary.
Aha. Nie, nie.
Co?
Właściciel, czyli O J Simpson, poszedł na kanapę, ale marzył o psie.
O co tu chodzi?
A pies nie może wejść...
<laughs> Jakie to życiowe.
Ty, bo on mu drzwi zamknął. Przed... A nie, wszedł. Patrz jaki lamus, patrz. Pies jest ten. Dobra. Bierzemy, przełączamy się.
A co ogląda nasz y, sim?
Zaraz sprawdzimy.
Przepraszam.
Ale ma biedny telewizor. Ogląda... Nie mam pojęcia co. Dobra. To w takim razie piesku chodź. Piesek podejdzie tu. Piesek się troszkę zbuntował.
Hmm.
A nie, to koleś, sorry, ja na kolesia teraz mam naznaczone. Nie wiem, czemu koleś ma.
Piesek, koleś.
Dobra, piesek też podejdzie tutaj. O, piesek w ramach zemsty na swoim właścicielu może na przykład podejść tutaj i siusiaj. I to właśnie chcemy zrobić.
<laughs> Zawsze o tym marzyłem.
Czy...
Podejść tutaj i siusie.
Ja zawsze chciałem być kotem i móc na przykład, wiesz, rządzić, nie? Bo wszyscy kotom ten, rządzą kotami, nie? Koty rządzą wszystkimi, a pies to zawsze musi być grzeczny i w ogóle, nie? No, czy nasz pies nasika?
Okej.
Uwaga.
Hmm. A to, przepraszam, podłoga się niszczy.
Podnosi, podniósł lewą nogę.
Ha. E, Okej.
Dobra.
E, przepraszam, czy podłoga, czy meble się niszczą od tych, tych zachowań tutaj, naszego pieska?
Prawdopodobnie tak.
To jaki jest sens, nie wiem, że rozkazujesz psu sikać tutaj, skoro niszczysz tak naprawdę swój dom?
Nie wiem, teraz będę się bawił z moim psem w przeciąganie liny.
Co?
O, złapał linkę i teraz się bawimy, nie?
Okej.
Zobacz, zobacz, zobacz.
Stojąc w, w kałuży moczu. Super. Najlepsza zabawa.
Ciekawe, czy mój, mój sim też może podejść tu i oddaj mocz. Czy ma taką komendę? Nie, nie ma. Dobra, przełożymy, prze, przełączymy się znowu na psa.
To będzie w D L C.
Pies nie może nasikać na łóżko, dobra. Podejdź tutaj i śpi. Dobra, pies idzie się ten. W ogóle tam jest, yy, po, po lewej widać, że pies, że psa znajomym staje się O J Simpson, tak? Bo pasek im tutaj idzie znajomości. Także to nie jest tak, że prawdopodobnie pies będzie naszym kumplem od razu, trzeba się najpierw z nim zaprzyjaźnić i tak dalej, nie?
Ale coś ten pies nie chce odchodzić, jest do, do liny cały czas przytwierdzony.
Okej. Bo usunąłem to zadanie. No to trzeba, wiesz, to, to, to nie ma tak, że to automatu idzie wszystko.
A. Kapuni.
Nie, nie będziemy już tu siusiali. Dobra, przełączamy się znowu naszego pana. Nasz pan teraz będzie miał o, relaks.
A to może by posprzątał tą kałużę moczu.
A no, trzeba by posprzątać tą kałużę. Wytrzyj kałużę.
Ach, co za życie. Mop prosto z ręki wyskakuje, nie musisz.
To nie jest mop, stary, on szczotką zbiera szczocha. O, piesek zasnął sobie.
Gratulujemy panu. Rozsądnego.
Piesek zasnął i marzy o aparacie fotograficznym. To jest dla mnie niepojęte. Dobra, zobaczmy pod R dwa, tu coś nam... Kom- Naucz się umiejętności sportowych, nie chcę. I wybrać kamer- karierę przestępczą. Okej. Dobra, możemy sobie... Ciekawe, czy można okraść swój dom. To mnie tak zastanawia. Zjedz drugie śniadanie.
Wiesz, no gdzieś musisz to praktykę na, nabyć, nie?
A co ty na to, jakbyśmy usunęli im drzwi z domu? Co?
Nie, Doombek to nie przejdzie, oni nie będą tam siedzieć cały czas, tak jak w basenie po sprzedaniu.
Nie, myślisz, że nie? Nie, nie. Dobra, niech on sobie zrobi papu. Przyspieszymy czas trochę.
Coś mu się schodzi trochę.
Dobra. Nie, bo to jest tak, że masz e, normalny, jak weźmiesz krzyżak do góry, to masz zwykłe tempo. Weźmiesz raz w prawo, to się trochę przyspiesza, drugi raz w prawo się mega przyspiesza. A potem masz... Jak się przytrzy...
Okej.
Nie mam pojęcia, jak to działa. Nie, no na pewno się przyspiesza. Można też chyba cofać czas.
<laughs> Powinieneś tutoriale kręcić na YouTubie.
Tak? <laughs> Nie mam pojęcia, jak to działa.
Tak.
E, dobra, nasz koleś sobie zje surówkę.
<laughs> Myślałem, że to szafa przez cały czas.
To jest genialne. Zrobił surówkę, nie zjadł jej, tylko ją zostawił w lodówce.
No cóż.
Zjedz surówkę.
Bo to jest artysta, on nie może osiągnąć tego, czego pragnie.
Nie, on miał być złodziejem przecież.
To jest...
Jest w ogóle niedziela, godzina dziesiąta, trzeba iść do kościoła.
No. Artysta złodziej, wiesz. To jak najbardziej ma romantyczne tradycje ten zawód, nie?
Dobra, przełączymy się na psa, obudzimy go, żeby pies już ten. I zaraz pies teraz może pójść.
Tak.
Pies nie chce nic robić. Ty, no pies.
Zdech pies?
No właśnie nie wiem, co mu się stało. Idź tutaj. Wiesz co, ja chciałem, bo mm, ja grałem w to jakiś czas temu i tam była opcja, że e, znaczy ten, widziałem jak ktoś grał, że można zrobić, że pies pił wodę z kibla, ale widzę, że nasz pies w wersji mini nie nadaje się do tego.
No.
Także piesku podejdź tutaj i siusiaj jeszcze raz, żeby zrobić na złość swojemu panu. I potem podejść tutaj i też siusiaj. E, I jeszcze raz. O, patrz. Ale hello, słuchaj, główne pytanie, jakie w tym, w tym momencie mi przyszło do głowy, okej, no hello. E, u kogo w domu pies ma własny pokój? To nie jest kurde normalne. Patrz, masz pokój kolesia, gdzie jest łóżko i stolik, masz kibel, masz drugi pokój kolesia, gdzie jest łóżko i stolik i pokój dla psa.
Ale... A gdzie jest telewizor w tym pokoju, przepraszam?
No to nie, bo to tak trochę, trochę, trochę biednie.
Oburzające.
Dobra, zobaczmy, czy możemy wziąć... No, znowu nalał. Czemu ten pies ciągle sika? E, dobra, nasz koleś już... E, pójdziemy sobie teraz na ulicę. Kop tutaj. Co on może kopać?
To mnie zaskoczyło. Nie spodziewałem się, że mój sim będzie nosił łopatę.
No jeszcze trochę i się nauczy siusiać.
Patrz, uwaga, wyciągnął ją nie wiadomo skąd. Ty i kopie dziurę.
Postawi tu swój nowy dom.
Ale jaja. Czemu on nosi łopatę ze sobą? Szpadel. Sorry. Nie da naszego psa się podlewelować trochę tak szybko? Gdzie on w ogóle jest ten sierściuch?
Obgryza.
Hehehe. Ta, o, o, obgryza krzesło.
Widzę, że dumny jesteś jak cholera.
A ciekawe, czy może obgryźć kanapę. Żuj, żuj kanapę. <laughs> Kopanie nie jest zabawne, nic tu nie ma. Nasz koleś... Yy, no tak, kopanie jest zabawne, ale nic tu nie ma. No cóż, przynajmniej O J zrobił ładną dziurę.
No, gratulujemy.
Podziwiamy. Yy, dobra, żeby, żeby to zakończyć i nie gadać dłużej. The Sims trzy zwierzaki ogólnie to są... O, najpierw trzeba laskę wyrwać. To koleś. No i tak spróbujemy go wyrwać. Aha. Przyjazne powitanie. Zobaczymy, czy uda nam się nawiązać romans. Aaron uważa, że nasz koleś jest... On ma kota. Uuu, sorry, stary, romansu nie będzie. Dobra. Apokalips miał. Jego kot się nazywa.
No, też dobrze.
Aaron Angel. Romantyczne. Flirtuj.
<clears throat> Okej. Co, o miotle gadają?
Dobra. To, że zaczynam flirtować z kolesiem, który ma kota, znaczy, że powinniśmy zakończyć ten materiał. Sims trzy zwierzaki to są, e, tak na dobrą sprawę, zwykłe Simsy trzy z dodaną oczywiście dodanymi zwierzakami. E, wszystko, co znaliście z poprzednich Simów jest tutaj, plus oczywiście e, zwierzaki.
Zwierzaki.
Teraz pytanie, czy warto to kupić? Jeśli jesteście fanami Simów, to nie muszę wam e, mówić, że warto to kupić.
Już i tak kupiliście na pewno, tak, dokładnie.
I tak już pewnie kupiliście tę grę. E, jeśli nie jesteście fanami Simów, e, tak szczerze nie mam zielonego pojęcia. Co oni sobie miziają się?
Nie wiem, właśnie zastanawiam się. Jeden o kapeluszu, drugi o samochodzie. Świetnie.
Na numerek nie miał ochoty. No teraz przynajmniej próbuję naprawić swoje błędy.
No, uro- na urodziny go zaprosił, czy co?
Czekaj, przybliżę trochę, bo to nie widać.
Jezus Maria.
O, gada o tym, o, o tentaklach. To zboczeniec. E, jak najbardziej warto kupić. E, jeśli jesteście fanami Simsów, a wszyscy pozostali nawet na tą grę i tak nie spojrzą, także... My tym samym się żegnamy. Co oni robią? O, myśli o nas.
Mnie, mnie to interesuje pies. Co on? To pi- piwo? Co to jest?
Czekaj, spróbujemy, spróbujemy jeszcze raz do niego podbić na koniec. Może uda się. Romantyczne. Gadka na podryw.
O patelni.
O, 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 czekaj.
O patelni.
Dobra, dobra. Jest, jest.
Mają poczucie humoru.
Aaron myśli, że O J zachowuje się na sobie. Okej, kończymy i do usłyszenia w jakimś kolejnym wideo. Zrobimy sobie zdjęcie ekranu na koniec.
Także żegnam. Cześć.
Pa.